Cześć, jak się macie ludziska, nazywam się Weza i zapraszam was z powrotem do Misao. Zapraszam. I zaczynamy. Co ja tu robię? Co ja tu robię? O nie. O nie, czy to oznacza, że ja muszę wszystko zrobić od początku? O, ty sobie jaja chyba robisz. Okej. Okej, czerwony Ranger Power. Eee... Kuweta, ty wredna suczo! <laughs> Totalnie zapomniałem o Josie, nie? Ups, tihi. Ale wredna. Ale wredota. Okej, C. Zapomnieli, nie, nie zapominajcie o C. Okej. Czyli gra idzie dalej stąd. Gra idzie dalej stąd. Eee... A co mi tam? Ściągnę słuchawki, bo wiem, że ona piszczy. O, o. O, o. O, o. Eee... W książce było powiedziane, żeby nie dotykać jej, jak nie śpi. Więc co ja mam zrobić? Okej, dobra, ja ją oleję. Ja ją zostawię. C. Okej. Nie chcę, kurde, nic kombinować. Czapka mi się cały czas... Przestańcie mi przy... nie przekręcać czapki. Znaczy, przekręcę czapkę. Okej, C. To dalej śpi. Dobranoc. Okej. I ja teraz, mądry Weza, odkryłem, że trzeba cały czas po każdym progresie chodzić i do tego downa zapisywać. O jest, save. I zapiszemy na drugim jeszcze raz. Okej, no i proszę, no i tak to teraz musi działać, tak musimy teraz cały czas robić, dobra? Okej, czyli to jest zrobione. Jesteśmy cały czerwoni. U, w łazience może się umyję. Eee, nie, tu nie ma łazienki. O, tu, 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 tu. Nie? Okej, nie mogę się umyć. Kurde. O, tu jest krew. Filled with blood. A, zapomniałem, dobra, zapomniałem o kiju baseballowym. I nie zrobiłem tego jeszcze. Już to zrobiłem. Okej. Okej, wszystko zrobiłem. Niektóry, niektóry, bo chciałem to zrobić na szybko, żeby dojść do tego momentu, ale już jest wszystko zrobione. Okej, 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 okej. C. I idziemy dalej. Kolejny poziom. Kocham te kolejne poziomy. Ludzie mi mówili, żebym zrobił um, licznik śmierci. Teraz mogę użyć funkcję um, teleportacji.
O co ci chodzi? I shall explain the ring command. Press the cancel key while exploring to open ring command. Okej. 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 Uuu! Uuu! Fajnie! Um, niam, niam, niam. Okej, niektóre rzeczy, które znajdziesz w grze, będą niezbędne, żeby poko pokonać <laughs> grę. Przepraszam. Uh, like a karma. Okej. Czyli najpierw musimy użyć, żeby później go użyć. Okej. Spoko. I ostatni. About quick save. While exploring, press C or shift to quick save. When you game over, choosing keep going will restart you from the quick save. However, quick save data will be forgotten when the game is closed. Fuck! Nikt mi tego nie powiedział. Some places will not allow quick, quick saves. Au. Tak, um, jak pamiętacie, zapisywałem przykładowo w łazience damskiej. Ona mi nie pozwalała, ta damska e, łazienka mi nie pozwalała zapisać. Cześć! O, found a note. The little girl goes in the second floor hall, doesn't seem like a lot of things. Co? Mała dziewczynka, duch małej dziewczynki z dużego, z drugiego poziomu e, nie wygląda na... Nie lubi słonych rzeczy. Okej. Found a note. Jeżeli chcesz popełnić morderstwo, czego używasz? Ja użyłem kija baseballowego. Accelerating. Super. I dalej. Ghosts filled with hate become evil spirits and then transform into awful monsters, fearful. Ajajajajaj, señoritas. Found the diary. My memories. I know father's secret. Znam sekret ojca. Mój, fa mój ojciec był um, scientystą. I always locked up in a lab in the basement. Oh, Mad father, ojciec? I hear things from the lab, animal and human screams. Ludzkie i zwierzęce krzyki słyszała. O Jezu. Słuchaj, e, dobra, więc udawałem, że nie patrzyłam. Um, udawałem, że nic nie słyszałam. Walczyłam ignorancję przez ten cały czas, ponieważ kochałam ojca. To nie jest jedyny sekret, jaki wiem. Kiedy ja i mama nie... Uuu, kiedy mama i ja nie jesteśmy blisko niego, on i jego pomocnica, Maria. To jest mama? Nie mogę zobaczyć. Aj. Dobra, C. Króliczek. Dobra, ja, ja to muszę przeczytać. Red Eyed Stranger. Eee... To nasz łysy! To nasz łysy jest czerwonookim. Stranger. Now I can get my revenge.
To łysy! Czyli łysy może usadzić klątwę? Prezydent Onigawa has hidden secret password somewhere. Czyli on ma gdzieś ukryty sekret. Eee, poszukałam wszędzie, gdzie mogłam. Eee, ale nie mogłam znaleźć niczego oprócz e, zapisywania i ładowania pamięci. O, ktoś wchodzi. Okej, i dalej. Some text cannot be skipped. Okej. Czyli to wszystko, tak? Okej, C, wszystko za przeczytane, wszystko wiemy. Biblioteko, coś wiesz? O, ty byłaś a, w tym pokoju zarządzającym um, ach. Cześć, jestem Kuweta. Dzień dobry, pani biblioteko. O, pamiętasz moje imię? Jak miło. Ech. Ile lat to było, odkąd pamiętam, kiedy rozmawiałam do kogoś z kimś. He? Kuweta, proszę, bądź moją przyjaciółką. I tak teraz? O, nie chcesz? Uuu, a co jeżeli będę jej przyjaciółką, a ona jest morderczynią? A co jeżeli nie będę przyjaciółką i ona mnie zabije? Będę jej przyjaciółką. Lepiej, jeżeli jest morderczynią, wolę być jej przyjaciółką. O, tak? O, jak mi dobrze. <clears throat> Jesteś moją pierwszą przyjaciółką. Pani lab... Pani biblioteka jest trochę dziwna. Nie znam jej prawdziwego imienia. Pani Kuweto, proszę. <clears throat> Daj mi łatwiejsze imię. Chcę piękne imię. Co? O, o, ciekawe co to będzie. Um. Co to ma być? Um, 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 a, a może nic dziwnego, może nazwę ją jakoś, kurde. Dam jej imię mojej dziewczyny, co wy na to? Julia. Ona nie lubi, jak się na nią mówi Julcia, więc jej zrobię na złość. <laughs> Ha, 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 ha. Będziesz Julcia. Nie, nie mogę nic innego wymyśleć, a mojej dziewczynie się miło zrobi. Nie Julcia, to głupia. Julcia, okej. Julcia jest okej. O, piękne imię, no wiem, że piękne imię. O, teraz nazywam jej Julcia. A, przyjaciółko? O, przyjaciółko, to brzmi dobrze. I serduszko. Okej, ja muszę iść. E, rzeczy i inne rzeczy. Jeżeli kiedyś wpadniesz w jakieś problemy, odwiedź mnie. Uh, I don't know how useful I can be. Uh, nie wiem, jaka mogę być, ale mogę być po, po, pomocna. Okej, okej. Wszystko zrobione. C. Sheets of notepaper. Flat i flat. Gdzie się...
<laughs> Pierwsza śmierć! Nie jest źle, tylko pierwsza śmierć. <laughs> Flatty flat, bardzo dobre. Bardzo dobre flatty flat. O, jakie to śmieszne. Oj, śmieszku, śmieszne. Śmieszny śmieszek jest śmieszny, kuźwa. O, library. Okej, C. I zwiedzamy cały ten level w tym odcinku. Nie wiem, ile nam to zajmie, ale postaram się wyrobić. Halo? Halo? O nie. O nie, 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 nie. C. Ta, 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 ta. O! Nauczyciel! Potwór! Ha? Nie, na, po, nauczycielu, to ja jestem ukryta w krwi i mnie nauczyciel zabił. Nie ufaj nauczycielom. Dobrze, że cenąłem przed tym. God damn it. A dobra, to olać się. Notatki były, okej. Drugi rząd, drugi, czyli to było tu. To było A. Pamiętam to. Pamiętam to. Pamiętam, to było drugie A. A cholera. Dobra, oleję go na razie. Mam go w nosie. Co to jest? Kota, jestem drugą ty. Nigdy się nie spotkaliśmy. Ale to jest nasza, nasze przeznaczenie, nie zważając na nic. Zawsze będę się tobą opiekowała. Au, ła. C? Może to będzie to. Nie? Okej. C. O nie, o nie, o nie, o nie. No. Fuck off. Fuck. Albo mm, w sumie C mamy, to kurde. Próbujemy. Może to jest trik. Może, może gra nas chce, kurde. Okej, to jest potwór. To jest potwór. Mogłem się domyśleć, to był potwór. Jestem głupi. O, zabrałem je. Żartowałem. O kurde, gra mi trochę zaczęła lagować. Czemu mi gra zaczęła lagować? Co ten potwór zrobił z moją grą? Okej, okej, już jest lepiej. Kroki. C. Idę za krokami. O nie, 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 nie. O nie, nie, jeszcze nie. Wszystko sprawdziłem? Okej, pójdę z tej strony, z tej strony lepiej. Okej, nie jest lepiej, ale pójdę. U!
Ma, co się dzieje? Okej. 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 Nie cofam się. Nie cofam się. Będzie screamer jak nic. Będzie kurde screamer jak nic. Cholera jasna. O! Wyczuwam złe duchy tutaj. Mam to w dupie. Mam to w dupie very much. Kuźwa. Okej. Pora iść tutaj. Mamo! Ha, ha. Nie chcę już umierać. No i co się cieszysz? To nie jest, kurde, ani kropelki śmieszne. Ale jeszcze raz, zapomniałem cecnąć. Okej, czyli jak pójdę tam, będę musiał iść cały czas do przodu. Cialusieńki czas do przodu. Tu coś przebiegnie. Bardzo straszny duch, jest straszny. Okej, idziemy, idziemy, nie przestajemy, nie cofamy się, nie cofamy się. Nie cofamy się. Eee. Myślałem, że już z baseballa walnę. Przepraszam, że cicho byłem, ale kurde. Ah. Okej. Ale śmieszne. Kurde, śmieszne. Weź, idź i swojej mamie powiem, co zrobiła. Ciekawe, czy ona będzie się cieszyła. Chyba będzie, bo jesteś chora psychicznie. Okej. Czyli na razie nie mam klucza. Muszę się umyć, żeby mnie kurde nauczyciel nie zabił. Co to było? Bo zapomniałem. Tak, tu była biblioteka. Okej. Eee, Okej. Wszystko, wszystko chyba zrobiłem. Eee, wszystko zrobiłem tu. Tu byłem. Tak, coś ona odkryła jeszcze? Kocham cię tak, nauczycielu. Chcę coś tam, twoje majtki. Eee... Ayaka. Kim jest Ayaka? Ayaka się bujała. Nie, to jest Ayaka. Czyli ona wysyłała listy? I ona nie pamięta? Hmm. Okej. Dobra, zapisz. Okej, mi się wydaje, że na razie to tyle. To będzie krótki odcinek. Odcinek musi się pojawić w środę, więc musi się teraz skończyć. Proszę, piszcie mi rady, co będzie w tej grze. Jeżeli nie, nie spoilerujcie nic, tego nie lubię. Nie spoilerujcie nic, tylko powiedzcie. Um, może lekkie, może... Tak, lekka pomoc by się przydała, ale nie spoilerujcie nic. Tego, tego, tego bym nie zniósł po prostu. Mnie to zniszczy.
W środku. Dobra, więc ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało, ludziska. Jeżeli tak, kliknijcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o łapce w górę. Um, e, ode mnie to tyle. Do następnego razu, trzymajcie się, kochani. Mua! Pa, pa!